Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie, witam was w kolejnym materiale z gry Assassin's Creed dwa Brotherhood. Oczywiście dziękuję za oglądanie, dziękuję za wspieranie, pamiętajcie, lewy górny róg, macie tam oczywiście playlistę ze wszystkimi odcinkami z tej serii. Zachęcam do wspierania od piątaka miesięcznie, jest dodatkowy content, jakby komuś było mało materiałów. Bardzo dużo serii na ten moment jest zrobionych, także yy, no, opłaca się. A my, słuchajcie, lecimy do kolejnego z zadań, które mamy do zrobienia. Czy ta stajnia jest do kupienia, czy ona jest pod regulacją jakąś? Mogę ją sobie odnowić. No to odnawiam sobie stajnię. Na ten moment jeszcze nie mam możliwości inwestowania, bo mój Animus nie ma... Dobrze mówię Animus? Czy tam jak się tam nazywało? A poza tym tutaj chyba i tak nie mogę inwestować w stajnię. No, jeszcze inwestycji nie mogę, bo tam nie mają podłączenia do internetu.
Only the height of fashion is on display in my shop.
Tutaj. O, okej.
<laughs> Ezio.
La Volpe, I'm surprised to see you.
And why have you appeared at my door? Wait, I know the answer.
You always do.
You want to put my spies to work.
Then join me.
In aiding Machiavelli? No, thank you. That man is a traitor to our order.
A serious allegation coming from a thief. What is your proof?
He was an ambassador to the papal court and traveled as a personal guest of Cesare himself. I also know he abandoned you right before the villa attack.
Machiavelli may not please all tastes, but he is an assassin, not a traitor.
I am not convinced. Ah, he is meeting someone in the Trastevere right now. Care to accompany me?
I will follow.
Okej. Okay. Nie możesz zostać wykryty w czasie, gdy zmniejszasz poziom swojego rozgłosu. Pozostań nierozpoznany do momentu spotkania La Volpe z gildii, yy, w gildii złodziei. Czekaj. Dobra. Spotkaj się z La Volpe na targowisku. A to nie mogę tego odblokować? Tego nie mogę odblokować, ale pewnie później mi się odblokuje. Okej, a daleko to? Nie, niedaleko. Znaczy, pojęcie względne, czy daleko, czy niedaleko. Pewnie to kawał drogi jest, ale i tak pójdę sobie z buta, bo ja zawsze chodzę z buta wszędzie. W tej grze.
Najważniejsze, że mogę się zamoczyć. Już nie mam tego, tego podpunktu, że nie mogę wchodzić do wody. Ale nie ma takiej potrzeby. Tutaj właśnie po drodze jak szedłem, to zebrałem skrzyneczkę. Poziom trudności cztery, to nawet nie ma sensu, żebym podjeżdżał tutaj. Wydaje mi się, że kolejne... Ja muszę tutaj tak po kolei to robić, nie? W sensie te... Te moje... E, czy, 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 przejmowania. Ale wy, im wyższy poziom, tym w dalszym... Na dalszym etapie rozgrywki będę w stanie dopiero to przejąć w jakiś taki rozsądny sposób. Dobra, wchodzimy na górę. I będziemy śledzić mister Machiavelli Brighta. Loku, loku.
What do you make of that?
Help! Volpe! My son Claudio has been injured!
They are going to shoot him!
I will kill these. Go! Get the others!
Stop! Stop or die!
Dobra, walę was na pizdę.
Figlio di puttana!
O, mogę...
I'll feed you your own liver for that!
Mam już rzucane noże w końcu. Czyli musiałem czekać na moment odpowiedni.
Puttana! I'll feed you your own liver for that!
Czekaj, czekaj, kurwa. O.
You'll regret that! Figlio di puttana! I'll feed you your own liver for that!
I czemu nie mogę rzucać?
There! Kill him! I'll rip your entrails out for that!
Skurwysyny.
Morto!
Czekaj, mam jakąś instrukcję tutaj? Może teraz będę miał w sterowaniu. No nie wiem, którym przyciskiem myszy miałbym. Teraz jesteś rozpoznawalny, świetnie.
Quick, hide from the guards.
I cannot. They are going to kill me.
Pay attention, do what I do. Fall in.
Wtop się w tłum. Porusza się w grupach. Tłumie, aby pozostać niewidzialnym. No dobra, tylko innej grupy na ten moment nie widzę, co by się poruszała.
No work to be found, no money.
O, tam przeszły typiary. O. Skurwysyny! Czekaj, musimy w drugą stronę się udać. Musimy tu iść. O!
You'll not survive much longer. The Borgia need to suffer a blow to loosen their grip.
I, a mogę was wynająć?
I, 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 I wish the ground would open up and suck all the Borgia thugs down to Seguimi. Città must thrive.
Chodźcie, grupko, dołączę do was. Nie będziecie szli? O, idziecie, dobrze. To idziemy z wami. Kurwa, jakie mędy widzisz?
This district is run by thieves and incompetents.
To może tutaj?
I swear I had paid the tithe for the maintenance of troops
Trzeba po prostu poczekać grzecznie.
and race. They never received it.
Idziemy? Idziemy, chodźcie.
Have I seen that man before?
No przecież idę w grupce, kurwa, zaliczaj mi, proszę. Dzięki, dzięki.
Andiamo.
Claudio! Molte grazie, messere.
Keep out of sight for a while, Cortesi.
The guards are looking for you.
I see they have posters up.
Then rip them down. You can pay the heralds a few florins to silence
No i oczywiście zbijanie, no.
Or I can eliminate witnesses.
them. <laughs> You know how to disappear.
Zmniejsz swój rozgłos, oczywiście. To mi zabierało dwadzieścia, siedemdziesiąt pięć, prawda? A poster zabierał dwadzieścia pięć. I jest git. Mogę przeszukać sobie. Spotkaj się z La Volpe w Gildii Złodziei. Dobra, to lecimy. Nie wiem, czy mi uzna teraz full synchronizację. Mam nadzieję, że tak. Siema koniu, jadymy. No ale ten Rzym jest ogromny, ogromna mapa jest. Ale fajnie przekminili tego Brotherhooda, muszę przyznać. O kurwa! Ale ty skoczny koniu! <laughs>
Look at my stylish slashing! Reveal your family pride with
Hello!
What a night this has been.
Volpe, listen to me. I know what we saw, but you have nothing to fear from Machiavelli. I am sure of it.
I have you to thank for saving Claudio's life. If you believe Machiavelli remains loyal to the Order, I trust you.
So, what of the thieves?
We had plans to repair this old building, but now that you and I are working together, I would like to know what you think.
We need to make sure the Borgias stay away. Perhaps it could look like an inn.
Yes. Hmm, I like that idea.
Then I will make it so.
I co, znowu dwa i pół koła? Czy więcej?
Hmm, wondering maybe if I should put uh, the...
Ulepsz. Jo dupia, jak tu stawiają! Elegancko.
Guaranteed for life.
Z gwarancją na co? Dobra, weź, weź, kurwa. Nie bądź taki cwany.
Welcome, Ezio, to La Volpe Addormentata.
The inn looks perfect. No one will ever suspect its real purpose.
The guild will be run from here. Visit me whenever you like. There might be objectives to pursue that will help our cause in the city.
I see you thieves compete against each other.
You can participate if you wish. Perhaps you will show them a thing or two. Ah, yes, I forgot. We also have gambling. It is a great source of income, especially since we ensure that the Borgia guards always lose.
One last thing. I need your spies to find the apple.
It has been taken from me.
We are searching the city for it already.
Molto bene. Come to Isola Tiberina with your findings.
I shall.
Okej, czyli ci szukają jabłka. Tamta szuka Kateriny. Pięknie. No i tak jak myślałem właśnie, odblokowało mi się. <clears throat> I mam misję złodzieja.
Avete qualche moneta? Not the bashful type, is it?
O ty kurwo, chodź tu. Pięknie, tysiąc pięćset hajsów padło. A to mogę odnowić? Pewnie, że mogę odnowić. Warsztat kolejny. Osiągnięcia, renowacja. Właśnie tak. I znowu więcej hajsu.
If you seek fair prices for quality work, you have
Naprawmy sobie najpierw zbrojkę. I pytanie, czy mogę więcej na ten...
come. Please come again.
Ym... Kurwa, nie konia! Z nim pogadaj. Czemu nie mam tego? No, dobra. Zbroja. Aha, tutaj nic więcej nie mogę. Uzbrojenie. Rzymski długi miecz. E, d, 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 b, d, b. Chociaż jest trochę lepszy. Mała broń nic. Kusza jeszcze też nie mogę. I tu mogę posprzedawać od cholery rzeczy, ale na razie nic nie sprzedaję.
Perhaps another time.
Tak w sumie. To wilczek jest niedaleko. Chodź, kuń. Może bym wilczka pierdalnął. No, jest bardzo blisko. <clears throat> No to wejdźmy sobie. Będziemy mieli już trzeci, trzy z sześciu kluczy, no. Akurat jest piętnaście minut, a tak fajnie tematycznie Gildia Złodziei, wiecie. Łocho, lipka! Się nie klej tak do mnie. <laughs> Jakaś krypta. Ukończ wspomnienie w osiem minut. Nie dam rady na pewno. W osiem minut tego zrobić.
Jeszcze jestem rozpoznawalny. No cóż, ciężkie życie gwiazdy, co mogę powiedzieć? Aha. No to żeś kurwa ładnie się pochwalił, ty. Baryło jebana. Czekaj, jeszcze raz. Tu, tu. I co, po tych dechach? A chyba tutaj, no. Faktycznie. Hitce, hitce. A tak, kółeczka. Dawaj dalej, szybko, szybko. Teraz tu. Zabierzmy na szybko jakieś pieniądze. Myślałem, że więcej giftów będzie z tego. No to nie było takie oczywiste. O, pięć stówek. Elegancko. Kurwa, to nie tu? Może tu w takim razie. Chyba tu, no. Znajdź kryjówkę wyznawców. Ale takim trochę skrótem, żem to zrobił. Takim niebezpiecznym bym powiedział nawet. Kolejna skrzynka. Nie, skrzyneczek na razie nie chcę. Potem może będę sobie czyścił, ale... O, tutaj jest obiecująco bym powiedział. Dobra, zszedłem niżej.
Straszny labirynt to, to, to miejsce, naprawdę. No ale na tym to polega. Tak, taki urok tego miejsca. Coś tam się dzieje na dole? Mhm, mhm. Wii! <laughs> No to, żem poleciał. Ech. Ej, pies jebał te osiem minut. Szkoda, że tutaj żadnego timera takiego nie ma. Tylko słychać, jak ktoś klika co chwilę, ale... No timerinho. Dobra. Tu, tu. Na pewno to nie będzie takie oczywiste. O nie, jednak to jest po ten. Kurwa, cały czas mylę się. Co chwilę jakiś ślepy zaułek.
I seek those who lead the followers of Romulus.
No pięknie. Let's go na górę. Ty, ale naprawdę tu trzeba speedrun pierdolnąć, taki fest. Cholernie ciężkie zadania tutaj są. Te, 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 te na szybkość to naprawdę czasówki są przejebane. Dobra, checkpoint.
Perfect. A route up if I fall.
Dalej. Nie zamierzam stąd już folować. Może nie z tej strony. Aha, dobra. Ogarniam. Hyc. Hyc. Kurwa, kolejny labirynt. Nawet mi nie mów takich rzeczy. Ja pierdolę, naprawdę. Najgorsze, co może być. Może za światłem po prostu lepiej iść. Kolejna wspinaczka. osiem minut, nie? Mhm. Jeszcze psy.
Hear us, O Romulus! What must we do to this trespasser?
Do not listen! Only the Borgia speak through him, not your god!
Romulus says that the assassin must die!
Okej. No, już po czasie.
You are going straight! I've lost
No, ale jest mega, mega ciężko. Te właśnie na w osiem minut to oj, będę, będę siedział nad tym, coś czuję. Kurwa.
I see him! I can't see him anymore. There! Get him!
Będzie siedzone. No idź dalej, idź, idź.
Go to him! Where did he go? No one to... I see him! Go!
Dobra.
Go!
Te kontry raz wchodzą, raz nie, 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 nie wchodzą. Cyk. No, brakowało mi znowu ze dwóch minut, nie? Dwa minutki i bym zrobił. Ale spokojno, spokojno. Co się odwlecze, to nie uciecze. Ja to wszystko zrobię. Pieniądze są, to najważniejsze. No i oczywiście klucz numer trzy. Elegancko. No, trzy na sześć zwojów Romulusa już zdobyte. No, wspomnienie w osiem minut, osiągnięcie grabarz, ale to, tak jak powiedziałem, no, dosyć ciężkie. Ze względu na te, ale dobrze chyba na koniec, żem wykminił właśnie, że trzeba za pochodniami iść, nie? Bo pochodnie wskazują drogę. Także następnym razem powinno mi pójść o wiele lepiej. A tymczasem mordeczki, serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie i widzimy się za niedługo w kolejnym materiale z tej serii. Kaca was, miłego dzionka, do następnego, trzymajcie się, Indiu!